Tak, i spoczywa na nas ważny obowiązek nadzoru nad funkcjonowaniem Agencji Rezerw Materiałowych. I od początku wybuchu epidemii przykładamy szczególną rolę do płynnego, sprawnego funkcjonowania właśnie tej instytucji. Agencję Rezerw Materiałowych można przyrównać do sieci dystrybucyjnych, tych centrów handlowych, do których jesteśmy przyzwyczajeni w naszym codziennym życiu. Tylko zamiast towarami sklepowymi, artykułami, które zazwyczaj kupujemy, te centra logistyczne wypełnione są rezerwami, zapasami, które są niezbędne dla funkcjonowania państwa. Gdy wpływa do nas zapotrzebowanie na maski albo na respiratory, to wtedy z jednego z naszych 13 centrów dystrybucyjnych ruszają transporty z tymi materiałami do odbiorców. To ogromne przedsięwzięcie logistyczne. W czwartek jednego tylko dnia do 105 szpitali trafiły transporty z Agencji Rezerw Materiałowych zawierające ponad 1 milion maseczek chirurgicznych i 9,5 tysiąca litrów płynu do dezynfekcji. To ogromne wyzwanie i przedsięwzięcie logistyczne, które realizowane jest sprawnie i na bieżąco przez agencję i tego typu zapotrzebowania, tego typu transporty realizujemy od samego początku.